Drużyna Devils wygrała losowanie, wybrała odbiór.
Tak jest, drużyna Devils jako pierwsza startują rozgrywki P L F A Junior. Są kibice i bardzo dobrze. Będziemy oczywiście tutaj głośno dopingować jedną i drugą drużynę, a rozpoczynamy od kick-offu w out. Tak więc będzie już od razu pierwsza kara przeciwko jednej z drużyn. Tak jest, żółta flaga po raz pierwszy na murawie i zaraz dowiemy się, w którym miejscu ustawiona będzie piłka. Werdykt oczywiście przekaże arbiter główny Damian Jurzyk.
Wykopanie piłki poza boisko drużynie kopiącej. Pięć yardów kary z miejsca wypadnięcia poza boisko. Pierwsza próba Devils.
Tak jest, a my kończymy czytanie składu. pięćdziesiąt sześć Sebastian Kruszyn. Tak jest, no i zaczynamy pierwsza akcja w tym turnieju juniorskim. W ofensywie drużyna Devils. I jest od razu pierwszy bieg rozgrywającego, to będzie bardzo duży zysk yardowy. No akurat w tym spotkaniu Devilsi są faworytami. Zobaczymy, czy zdołają potwierdzić tą swoją dominację. Kolejny bieg, raz jeszcze Marcin Bełch i raz jeszcze będzie pierwsza próba. Nieudanych kilka takli, dopiero teraz powalony na murawę w okolicy dwudziestego yarda. Wielkie brawa.
Bieganie kurna będzie. U nas, u nas sobie tak nie pobiegają.
Jeszcze raz Marcin Bełch, tym razem akcja podaniowa i ta piłka jest niezłapana, a podanie było kierowane. Druga próba, dziesięć yardów do przejścia. I jeszcze raz Marcin Bełch i to może być pierwszy touchdown w turnieju, tak jest. Marcin Bełch, Devils prowadzą sześć do zera. Zobaczmy, czy uda się ta sztuka drużynie Devils. Podaje Marcin Bełch i to podanie jest złapane przez Adama Skakowskiego. Piłka złapana, jest akcja powrotna, no i tu bardzo efektowny tackle. Powalony na murawę zawodnik Giants, a świetny tackle.
Bardzo mocny tackle, piłka zatrzymana przed linią wznowienia akcji. No i tutaj bardzo nie najlepszy snap i w opałach od razu rozgrywający jeszcze raz zatrzymany przed linią wznowienia akcji zawodnik Giants. Tym razem, a teraz już wracamy do gry. Kolejna flaga na murawie i wygląda na to, że to będzie...
False start. Numer sześćdziesiąt dwa w drużynie ataku. pięć yardów kary, wciąż trzecia próba.
A i piłka niezłapana, miał dużą szansę na to, aby y, złapać pierwszą. Ciekawa decyzja, a nie, jednak jest punt i piłka wypada poza linię boczną w okolicy czterdziestu. Wracamy do rywalizacji. Pierwsza próba dla Devils Wrocław i drużyna Diabłów będzie próbować zdobyć tutaj kolejne przyłożenie. No i mamy kolejny bieg rozgrywającego. Bardzo szybki zawodnik z numerem trzynastym zdobywa pierwszą próbę. Piłka do running backa, no i tym razem nie ma pierwszej próby, jest zatrzymany zawodnik Devils.
False start. Numer siedemnaście w drużynie ataku. pięć yardów kary, wciąż druga próba.
Jeszcze jedna żółta flaga.
False start. Numer osiemnaście w drużynie ataku. pięć yardów kary, wciąż druga próba.
Jest solowy bieg rozgrywającego, będzie pierwsza próba, dobre bloki zawodników. Devils dopiero teraz zatrzymany, grający z numerem trzynastym na koszulce Arkadiusz Wąsiel. A i piłka niezłapana, była szansa na dobrą akcję, niepilnowany. Jeszcze raz dalekie podanie i było blisko interception. Miał szansę Bartłomiej Klasztorycki na to do przejścia przez zawodników Devils.
Jeszcze raz biegnie rozgrywający. Nastąpił na linię boczną w okolicy dwudziestego, może osiemnastego yarda właśnie z tego miejsca. No i piłka niezłapana przez zawodników do przejścia. Jeszcze jedno dalekie podanie i czyżby touchdown? Nie, niestety nie, poza linią boczną złapana ta piłka. Będzie piłka.
False start. Numer sześćdziesiąt trzy w drużynie ataku. pięć yardów kary, wciąż pierwsza próba.
No i tutaj były kłopoty z wprowadzeniem piłki do gry. No i znów bardzo dobrze, bardzo szybko linia defensywna Devils. Jest piłka złapana, zatrzymany. Zatrzymany za... Jeszcze jedna akcja podaniowa. Mało czasu miał rozgrywający Giants. No i tutaj tym razem o wiele lepszy punt. Jest złapana piłka. Będzie akcja powrotna, bardzo udana. Mariusz Górecki z numerem osiemdziesiątym ósmym zatrzymany bardzo blisko pola punktowego. Wielkie brawa dla zawodnika z numerem osiemdziesiątym ósmym. Próba numer jeden. Grają dalej Devils. Jest akcja podaniowa i to podanie niezłapane. Będzie druga próba. siedem yardów do przejścia. Jest akcja podaniowa i to jest touchdown dla Devils Wrocław. Piłka złapana przez Adama Skakowskiego. I próba akcji za dwa punkty i dwa punkty są zdobyte, szesnaście do zera dla Devils Wrocław.
Akcja powrotna Giants, jak wiele yardów uda się pokonać? Nieźle, nieźle to zrobił zawodnik gigantów Piotr Koziak. To właśnie on zaliczył. I kolejny sack w wykonaniu Devils Wrocław. Tym razem, jeśli dobrze widziałem, zawodnik z numerem siedemdziesiątym. No i było blisko interception w tej sytuacji, ale piłka nie złapana przez zawodnika. Oj, piłka złapana, bardzo dobra akcja, blisko pierwszej próby. Jeszcze dużo, dużo żółtych flag na murawie. Za momencik dowiemy się, która z drużyn zostanie ukarana. Dużo żółtych flag w tym meczu jak na razie. No i zbyt długie to podanie, nie było żadnego z zawodników. Podbita piłka, była szansa na interception. Oj, widzimy, jak ta akcja się kończy. Bardzo dobrze w defensywie Devils Wrocław. Bardzo wysoki punt. No i piłka wypada poza linię boczną w okolicy Wrocław. Giganci w defensie. Piłka złapana przez y, zawodnika grającego z numerem jedenastym.
W drugą stronę biegnie zawodnik Devils. Bardzo dobra akcja, jest pierwsza próba. Jeszcze żółta flaga na koniec tej akcji. Zobaczmy, cóż to jest za bieg. W poprzek boiska, tam i z powrotem, dopiero teraz zatrzymany. Wielkie brawa, Daniel Kaczorowski. Po tym holdingu cofnięci na czterdziesty pierwszy yard zawodnicy Devils. I bieg rozgrywającego. Świetny tackle w defensywie gracza z numerem trzy. I ta piłka jest niezłapana tym razem. A i tutaj po raz kolejny bardzo blisko interception miał okazję pokazać się właśnie w meczu polskiej reprezentacji Polska kontra Holandia. Zły snap. No i ta akcja skończyła się bardzo szybko. Yy, kilka yardów straty w wykonaniu Giants. Jest punt, tutaj widać progres, jeśli chodzi o te punty. Dopiero teraz z wielkimi problemami piłkę złapał Ma- Mariusz Górecki. No ale widzimy, jak szybki to jest zawodnik. Dopiero teraz zatrzymany, dotarł prawie do połowy boiska. Wielkie brawa, Mateusz, Mariusz Górecki. No i całkiem niezła akcja biegowa zawodnika z numerem dwudziestym szóstym na koszulce. I jeszcze raz ten sam zawodnik z numerem dwudziestym szóstym i to będzie najprawdopodobniej, a jednak nie, jednak to jeszcze nie jest touchdown. Kacper Pawlak. To właśnie on zaliczył. Piłka złapana, ale to nie będzie przyłożenie, zatrzymany przed polem punktowym. Znów ten sam zawodnik.
I Marcin Bełch z piłką, nie ma przyłożenia, jest zatrzymany na czwartym yardzie zawodnik Nicy Devils. No i zobaczmy, Marcin Bełch podaje, jest interception, piłka przechwycona i to może być nawet touchdown dla drużyny Giants, wypchnięty poza... Dalekie podanie Giants i jest interception w wykonaniu Mariusza Góreckiego, grającego z numerem osiemdziesiątym ósmym. Ten zawodnik. No i wypchnięty poza linię boczną. Trzecia i czwarta kwarta, druga połowa meczu. No i widzimy, Devils rozpoczynają kick-offem. Akcja powrotna w wykonaniu Giants Wrocław. No i zobaczmy, jak wiele yardów uda się pokonać. Zatrzymany w okolicy trzeciej kwarcie. Piłka złapana, no i to jest całkiem niezła akcja, mniej więcej na pięć, może sześć yardów. Akcja biegowa i to może być nawet pierwsza próba. Niezatrzymany w pierwsze tempo running back Giants. To na pewno jest pierwsza próba, bardzo dobra akcja. Piotr Kociak, wielkie brawa. Jest interception, piłka przechwycona przez Devils i czy to będzie touchdown? Wypchnięty poza linię boczną zawodnik Devils. A kto złapał? No i tutaj zderzenie zawodników. Kacper Pawlak, running back. Nie najlepszy snap, ale piłka złapana i raz jeszcze dobre podanie. Teraz wypchnięty. Jeszcze raz akcja podaniowa i znów złapana piłka. To również wyróżniający się zawodnik Devils, Adam touchdown, Wrocławskie Diabły. Akcja biegowa rozgrywającego. No i tutaj nadział się na mur obrońców, grający z numerem trzynastym Arkadiusz Wąsiel.
I będzie touchdown, tak jest. Tym razem udało się postawić kropkę nad i. Adam Skakowski z numerem jeden za dwa punkty zawodnicy Devils Wrocław. Jest szansa na dwudziesty trzeci i czwarty punkt. I tak jest, raz jeszcze Adam Skakowski, dwadzieścia cztery do zera. Prowadzą Devils Wrocław. P L F A Junior tutaj w Bielawie. Grupa C mierzy się ze sobą, no i oczywiście jak na razie w trzeciej kwarcie dwadzieścia cztery do zera, ale teraz jest szansa dla odpowiedź dla gigantów. No i znów bardzo dobra akcja powrotna, świetnie to zrobił zawodnik Giants. Czy uda mu się zdobyć touchdown? Dopiero teraz zatrzymany. Wielkie brawa, sześćdziesięciojardowa akcja powrotna.
Była niemal
Jeszcze raz ten sam zawodnik, ale tym razem zatrzymany momentalnie. Bardzo zadowoleni z siebie. Jeszcze jedna akcja w wykonaniu Giants. Piłka jest łapana. No i tym razem dwa, może trzy jardy zysku dla drużyny gigantów. I będzie trzecia próba. Jeszcze jedna akcja podaniowa i to było bardzo blisko świetnej akcji. Tutaj miał szansę grający z osiemnastką Miłosz Maćków. Jeszcze jedna próba akcji podaniowej. Niepilnowany zawodnik Giants, jest touchdown dla Giants Wrocław. Złapana piłka przez grającego z numerem osiemdziesiątym zawodnika gigantów z Wrocławia. No i mamy oczywiście pierwsze przyłożenie dwadzieścia cztery do... A to Bartłomiej Klasztorycki był autorem tego przyłożenia. Wielkie brawa dla tego zawodnika. I tym razem jest przechwycona próba podwyższenia. Raz jeszcze Grzegorz Lary i to będzie akcja powrotna na podwyższenie. Dwa punkty zdobędą zawodnicy Devils Wrocław. A więc zrobił się nam tutaj mecz. Jeszcze żółte flagi na koniec tej akcji, ale mamy wynik dwadzieścia sześć do sześciu po tej znakomitej akcji powrotnej, po przechwycie z podwyższenia. O tym, kto zwycięży, przekonamy się dopiero na boisku, a teraz już po tej karze nieco krótsze boisko do kopnięcia. No a mimo to piłka wypada poza linię boczną i będzie kara przeciwko drużynie Giants Wrocław. Już zwiększyć swoją przewagę.
Powiększyć.
Zobaczmy, jak poradzą sobie Devils.
Jeszcze raz Marcin Bełch, bardzo dobra akcja biegowa. Dopiero teraz wypchnięty poza linię, pięćdziesiąt yardów do przejścia mają zawodnicy Devils Wrocław. Nie najlepszy snap, ale piłka jest podana. No i blisko pierwszej próby po tym, jak złapał piłkę Dawid. Jeszcze raz Marcin Bełch. Bardzo dobry bieg. Kolejna pierwsza próba dla Devils. Jeszcze raz akcja biegowa w wykonaniu Devils. No i znów bardzo skutecznie, wciąż niezatrzymany zawodnik z Wrocławia to Daniel Kaczorowski, running back Devils Wrocław. No i jeszcze mamy jakąś kontrywkę w wykonaniu Devils Wrocław. Są już w red zone na piętnastym yardzie zawodnicy z Wrocławia. Marcin Bełch, bardzo ciekawa zagrywka i to może być nawet touchdown. No, wypchnięty tutaj poza linię boczną, mniej więcej na pierwszym, może nawet drugim yardzie. No i nie ma przyłożenia w tej sytuacji. Będzie piłka bardzo gdzie z tego miejsca grają Devils. No i piłka do running backa. To jest kolejny touchdown dla Devils Wrocław. trzydzieści dwa punkty w tym momencie mają na swoim... Nie najlepszy snap, no i widzimy, jak to się kończy. Bardzo szybko powalony na murawę rozgrywający drużyny. Piłka jest złapana, ale ledwie do linii wznowienia akcji doszedł z futbolówką zawodnik gigantów. Jest dalekie podanie i niestety zbyt długie. A była szansa na dobrą akcję dla Giants. No i kolejny sack w wykonaniu Devils, tym razem bardzo zadowolony z siebie. Grający Devils Wrocław trzydzieści cztery do sześciu, taki wynik końcowy. Gratulujemy jednej i drugiej drużynie. Już za moment tutaj przy trybunie kibicowskiej drużyna zwycięska w tym pierwszym spotkaniu Devils Wrocław.
A więc wielkie gratulacje dla ekipy, która zwyciężyła. Jeszcze raz przypomnijmy, trzydzieści cztery do sześciu przed Państwem Devils Wrocław. Informacja dla kibiców, taka organizacyjna.